Mój team składa się z trzech osób. Jakby to powiedzieć, najgłówniejszą osobą w teamie jest mój tata, Piotr Ratajczak, ogarnia tutaj, jakby to powiedzieć, sprawy. Takim można powiedzieć jest menadżerem moim, bo i ogarnia sprawy sprzętowe. Pod takim względem no, no zakup sprzętu i też finanse od sponsorów, takie rzeczy. Druga osoba to jest Mariusz Szmanda, jest z nami od zeszłego roku i bardzo to jest wartość dodana, osobowość w naszym teamie, bo, bo Mariusz ma duże pojęcie o żużlu i, i już wiele lat jest w tym żużlu, jakby to powiedzieć, siedzi w tym żużlu i na pewno jest to wartość dodana, a też i mi podpowiada i też fajnie się z nim współpracuje. I też jest ze mną mój brat Oskar Ratajczak, który też jest ze mną od początku, od, odkąd zacząłem jeździć w szkółce. Pomaga mi zawsze, pomaga mi zawsze myć motory. No zazwyczaj ja od rana, no to gdy jest mecz, można powiedzieć, jest taki dzień luzu, to rano sobie idę na małą przebieżkę, jakieś tam małe przebiegnięcie po lesie. Daje mi to też dużo, też można się chwilę, chwilę zapomnieć o tym meczu i, i, i się skupić na czymś innym. Później jak przybiegam, zjadam śniadanie i w zależności o której godzinie jest mecz, to przyjeżdżam tak cztery godziny przed meczem na stadion i, i, i tutaj już nad sprzętem czuwa Mariusz Szmanda, on przygotowuje, składa te motocykle. Oczekiwanie na ten mecz, rozmawiamy sobie, analizujemy. Przed meczem, gdy się zbliża dwie godziny do meczu, to, to jem jeszcze jakiś mniejszy posiłek, jakiś obiad typu, żeby, żeby ta energia była i, i później idziemy z drużyną na, na, na obchód toru. No i później mała narada, jakie przełożenia założyć, czy su- sugerujemy się do treningu, jak jedziemy na wyjazd, to wiadomo, to sugerujemy się do poprzedniego razu i to, to pomału jakoś tak, tak wygląda i myślę, że w wielu teamach podobnie to wygląda. Też współpracuję z psychologiem, z panią psycholog od zeszłego roku i jak to wspominam, pan Mariusz wspomina tutaj w moim teamie, że no spokój może nas tylko uratować i cały czas na tym polegam, bo, bo jak wiemy, jestem młodym zawodnikiem i, i cały czas gdzieś tam te, te większe błędy się pomniejsz, popełnia więcej lub mniej, ale zawsze te błędy są popełniane i, no i trzeba z nich wyciągać wnioski, nie zawsze jest łatwo, ale, ale myślę, że spokój, spokój u nas panuje w teamie i też jest fajna rodzina, atmosfera, fajnie się dogadujemy, też jest zabawnie, więc i też ciężko pracujemy na to, by były coraz lepsze wyniki całym teamem.